Killing you will be a pleasure.
No, witam wszystkich na moim kanale. Zaczynamy kolejną walkę, tym razem z Jaxem. Widzicie, ile to jest nawiązań do Lola, to ja nie mogę po prostu. No. Dłużej było mnie trzymać. No. Co za down. Tylko na... No. Napakowany, kurde, tak? Napakowany. Jesteś taką kupą. No. O Jezus, nienawidzę tego chwytu. Trwa to godzinę. A i tak się bić nie umie. O, o. No, zaraz zginę tutaj. Oj, Jax mnie pokonał w pierwszej bitwie. I znowu? Co to jest? No co to jest? Co... No ja tu nawet nic nie mogę zrobić. Fajnie. No giń w końcu. Aha, chyba przegram. Wiecie co? Przegrałem. Trochę tak dwa na dziesięć. Także ponów próbę.
Johnny Cage, killing you will be a pleasure.
Trochę słabo z nim zacząłem. Ech, znowu ten chwyt jego. Czy on nie ma ciekawszych rzeczy do roboty, tylko chwytać mnie? Cześć, w ogóle co to ja mogę? E, lista ruchów jeszcze. Uuu. Nie, nie, Jax. W LoLu byś mnie może zniszczył, ale tu nie możesz. Nie dam ci. No. No zginiesz wreszcie czy nie? Dobra, udało się. Jakoś go tam ubiłem.
Thank you and good night.
Ach, i znowu ten jego chwyt. Dobra, złapałeś mnie. I co, zrobisz coś czy nie? Dobra.
Tak jest, będzie X-Ray. Uuu, wszystko ci popęka. Nic tylko cię wykończyć. Tak jest! I znowuż padł kolejny. Jakieś, od... Jakieś odblokowane osiągnięcie dostałem.
We're gonna fix you someday.
No sam się o to prosiłeś, Jax. No widzę, że moja ekipa w końcu zaporadziła, no. Coś robią w ogóle, bo ostatnio to tak ginęli tylko.
Well, nice seeing them again. Sonya, that's not him.
Sonia, to nie ten Jax z Lola, nie przejmuj się, to ten z Mortal Kombat. Nic, nic mu nie będzie.
Sergeant, what is it?
That the elevator?
Yes, the elevator. Sento contains the souls of my ancestors. They guide me.
Could they hurry the hell up?
Anata ga hirakimasu.
Going up.
Fall back, now!
Go on. You guys stay here. Close the door.
Myślę, że oni idą na pewną śmierć. A ci dalej walczą. Xin Zhao z jakimś tam ziomkiem. A Diana po lewo nie daje za wygraną. E, słabi są tam. Xin Zhao z jego ziomkiem to są tacy mocni, że wszystkich tu pokonają. A może jednak nie.
You see it now, Raiden. Your legacy. You poison their hearts with hope.
And what do you offer? The same as you did millennia ago, when you betrayed your fellow Elder Gods and attacked Earthrealm. We stopped you then, imprisoned you in the Netherrealm. We will do so again.
Remove the shadow from the light. The shadow grows. The legacy of life is death, Raiden. My followers accept this and live on. They fight for me.
Nie, tak Xin Zhao to jest za mocny na nich. O, jakiegoś węża wypuścił. Ten ze słotu dał się kontrolować, a ten tylko drze ryja widzę. <laughs> No to dobre było, to dobre było, nie powiem. Serio? Dali się pokonać. Ten strzelił tylko z kamienia raz i co, już zginęli wszyscy, no nie no.
Will not touch the Jinsei. Oh, I will. And all of Earthrealm will learn the truth of death.
No nie dajcie się do jakiegoś głupiego amuletu wciągnąć. Czyżby Johnny Cage? Nie myliłem się.
Oh, sorry, ma'am. Didn't see you there.
Miserable wretch! Insignificant speck of feculent scum! How dare you!
O, Lee Sin padł, no oczywiście. To jest czterech na jednego, to powinniśmy to ugrać.
That is mine.
Aj, trzech na jednego. No, te karabiny to w ogóle nic im nie robią tym ziomeczkom. No, zmądrzała.
Ready?
As always.
She will be the first to join me.
No! I'm not sure what just happened to me, but I am sure of this. You don't even think of hurting her.
No i tak ma być. A proszę, Shinnok. A to ten boss wszystkich bossów, o to może być ciężka walka. Uuu. No, teraz się udało.
O, no nie, no ty do mnie strzelasz. No czemu tego nie chcę zrobić, co ja chcę? O, właśnie to, to. I teraz kontra taka. A, dobrze, ładnie, ładnie, Shinnok, już jesteś mój. Bam, bam, no. No.
Oh, snap!
<laughs> Ej. No bez... A, no bez takich, no nie po twarzy. No. Co ty z Johnnym Cage'em chcesz zacząć?
Now there's a fall from grace.
Proszę, będzie X-ray na tobie. Połamię ci czaszkę i wszystko, co się da. Uuu. Tak mi przykro. To jest pięść sprawiedliwości. Ej, no bo w sumie to on trochę zaczął przeważać za bardzo. Ej, no nie, nie, nie. No co jest? No jak on... Co za ziomek? No i jeszcze mi pierwszy uderzył. No co, no ta, no większe kombo rób, człowieku. No co, co? Dobra, udało się. Po nim. Nie ma szans. Teraz to już X-Ray go dobije. I koniec. Uff, ledwo, ledwo wam powiem, ale się udało.
You really are a fallen elder god.
Johnny Cage, the amulet!
<laughs> Zginął od własnej broni. Jaki on był słaby, serio.
Enjoy the new digs, Gramps. Sonya?
Johnny, did we...
Yeah. We got him.
A ona chyba nie pociągnie za długo.
Remain here. The chamber's properties will heal Sonya Blade in short order.
Quan Chi and the others, they're gone. A surge of power within the chamber overwhelmed my senses.
We can deal with Quan Chi later, Kenshi.
We've netted a bigger prize this day.
Shinnok's amulet. And within it...
Old Fish-Face himself.
Let us take the amulet to the Elder Gods.
They cannot destroy it. No one can.
They might offer counsel. Shinnok can never escape.
The war is not over. Quan Chi has escaped. Why are you smiling?
She called me Johnny.
No to było najważniejsze, nie?
Descended from some Mediterranean war cult. Bred as warriors for the gods.
On się nigdy nie starzeje, widzę.
Resummon that green halo.
dwadzieścia lat, a wygląda jak Ibisz.
I saw a loved one about to die.
Im starszy, tym młodszy.
How about you, Cassie? Can you summon anything like that? Or did it skip a generation?
Take it easy, Jin.
We didn't need a halo in Darfur, or Iran, or Kurdistan. Did we, Jackie?
Nope, we didn't. Shaolin monks ever send you there, Jin?
I've seen plenty of action. Takeda and I both. Stuff that blow your special forces mind.
At ease. You're all here because you deserve to be. You're beautiful and unique snowflakes. Now, as I'm sure you're unaware, judging from the lack of gift cards, today is our team's six-week anniversary. Secretary Blake says he's pleased with our progress.
You could spit in his hair and he'd be pleased with our progress.
He was smart enough to have Mister Cage put this team together.
I'm glad the Shirai Ryu chose me to join. New places, new faces.
As the Secretary pointed out, us older folks are gonna retire someday. So it's time for your generation to step up. Shaolin, Shirai Ryu, S F. Together. For your team's first mission, you're going to the Lin Kuei Temple. We haven't heard from the Grandmaster in a while, so we need to make sure he's still on our side. That he's got our backs if things flare up again with Outworld. You need to bring him in, but don't be surprised if Sub-Zero's not willing to cooperate.
Why be worried about Outworld? I thought Kotal Kahn respected the Reiko Accords.
He does, but he's facing a civil war. The rebels win, those accords will be history.
Twenty million.
Emperor. What's the expression? It's not worth the dirt on my shoe.
Kotal Kahn has always bargained with you fairly, Kano.
Sure, sure. I'm just saying. Upgraded weapons, my intel, and poof. The long Outworld Civil War. Done. Might be nice to kick back a bit, eh?
You know Mileena's location.
And a whole rebel army. It's gotta be worth at least fifty.
I must attack her. Immediately. End this conflict. As you say, it drains us.
Right. Do we have a deal?
What is it, D'Vorah?
The Emperor should not be concerned. Accident ahead. This one will clear it. Make way for Kotal Kahn! Move!
The Tarkatans are in position. We await your order.
It is given, dearest Tanya.
Stopping a carriage is nothing.
A Mileena kampi się na dachu.
Killing an emperor
False Emperor!
requires power. Power you have, Mileena, and won't use.
Melino.
It pains me to use it, Rain. I need more time. The usurper's excursion came too soon.
The rain falls when it may.
No matter. If Kano does what I paid him to do.
Now! Do it!
A, to wam tutaj jest taka, taka podszywka, tak? Oj, oj. Widzę, że nadciągają kłopoty. Tam z rewolwera do nich strzelał. Nawet się nie cackał. A ci mają mordy krzywe. Wow. Dobra jest. Z dupy jej wyszły jakieś trzy ręce i ubiła wszystkich. Całkiem ciekawe. Ciekawe, kim przyjdzie nam walczyć.
Akta Taknore.
You said a mouthful.
Tylko że jestem tym imperatorem, tak? Chyba tak. Chyba tak, jestem tym imperatorem. No przecież... Przecież ja klikałem, no. O co come on? Uuu. I po czaszce. Nie no, nie dam się tak z tobą łatwo. O. To musiało boleć. Nie powiem. Weź mu jakoś z dynki wywal, no, no. Dobij go jeszcze, no. Jesteś w końcu imperatorem jakimś, no. Powinieneś dać sobie radę z takim chłystkiem. No i to ja rozumiem. Rozumiem, że czeka nas walka.
You wound me, Kano. Your offer of aid was but wind and air.
Keep your fifty million. Mileena's given me twice that to take you out.
Taki jesteś, dobra. Ale to już w kolejnym odcinku pokonamy e, tego, jakiegoś tam, nie wiem, ziomeczka, jak on się nazywa? K- Kotal Khan. Znaczy nie, to my jesteśmy Kotal Khan, on jest Kano, dobra. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się.